Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Zbroja. Dziękuję, że ponownie odwiedzasz mój blog. Cieszę się, że jesteś ze mną. W dniu dzisiejszym chciałem powiedzieć kilka zdań na temat, który pojawia mi się dosyć często w czasie prowadzenia przeze mnie działalności, a mianowicie dotyczy on kwestii maksymalnego pułapu odpowiedzialności ubezpieczyciela za szkody powstałe w wyniku wypadku drogowego z polisy OC, czyli tej polisy odpowiedzialności cywilnej. Temat jest stosunkowo prosty, wydaje się być skomplikowany, ale mamy do czynienia tutaj z regulacją ustawową, która od 2012 roku wskazuje, że maksymalnym pułapem odpowiedzialności ubezpieczyciela jest kwota 1 000 000 euro w przypadku szkód na mieniu oraz 5 milionów euro w przypadku szkód na osobie. Na pierwszy rzut oka nie jest to kwota mała, ponieważ jeżeli mielibyśmy ją przeliczyć według aktualnego kursu z złotego do euro, no to wychodzi nam ponad 20 milionów złotych. Jednak musisz wiedzieć, że jest to kwota, która określa maksymalny pułap odpowiedzialności ubezpieczyciela w stosunku do jednego wypadku, niezależnie od tego, ile osób poszkodowanych w tym wypadku było. Ma to dosyć istotne znaczenie, ponieważ jeżeli na przykład poszkodowanych w wypadku jest 6 osób, z czego 2 zmarły, to roszczenia związane z tym wypadkiem trzeba połączyć ze sobą i ubezpieczyciel odpowiada do tej kwoty obliczanej łącznie wszystkich roszczeń osób, które miałyby jakieś roszczenia odszkodowawcze od sprawcy. A więc z jednej strony kwota ta wydaje się być kwotą dosyć dużą, ale z drugiej mogą zdarzyć się sytuacje, bardzo tragiczne wypadki wieloosobowe, gdzie kwota ta wcale nie musi być wystarczająca. Musisz jeszcze zwrócić uwagę, że jeżeli mamy do czynienia z wypadkiem poza granicami Polski, to wtedy ubezpieczyciel odpowiada do kwoty przewidzianej w danym ustawodawstwie państwa, na którego terenie do wypadku doszło. Natomiast musisz jednak pamiętać, że kwota ta nie może być niższa niż sumy wskazane przeze mnie na wstępie. A więc 5 milionów euro w przypadku szkód na osobie i 1 000 000 euro w przypadku szkód na mieniu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę.